Polityki wizerunkowej. Pod tym względem Niemcy są mistrzami. Te mity, które oni stworzyli, przezwyciężania przeszłości, mocarstwo humanitarne. Proszę Państwa, mocarstwo humanitarne, które w rankingach państw czerpiących dochód ze sprzedaży, eksportu broni jest bardzo wysoko. Tuż za Rosją, Chinami i Stanami Zjednoczonymi są Niemcy. Mocarstwo humanitarne.
Polacy i Niemcy są odwiecznymi wrogami, czy były też momenty i chwile współpracy między naszymi narodami?
Jest taki stereotyp, który mówi, że Polacy i Niemcy to są odwieczni wrogowie i zawsze, mówiąc językiem dzisiejszej młodzieży, mieliśmy z nimi kosę. Ale to nieprawda, ponieważ były długie fragmenty naszych dziejów, gdzie było inaczej. I paradoksalnie strona niemiecka robi wiele, żeby nie przypominać tych fragmentów naszych dziejów. No bo były czasy, kiedy dla na przykład niemieckich mieszkańców państwa Zakonu Krzyżackiego, a potem Księstwa Pruskiego, to Polska, Królestwo Polskie, Rzeczpospolita była atrakcyjnym modelem ustrojowym. No dość wspomnieć, że przecież to niemieccy mieszkańcy, w sensie pochodzenia etnicznego, w tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym roku, skupieni w Związku Pruskim, szukali protekcji dobrowolnie króla polskiego, korony polskiej. Oddali się pod opiekę naszego króla Kazimierza Jagiellończyka. To jest też początek wojny trzynastoletniej, która w efekcie przywróciła nam Pomorze z Gdańskiem zagrabione na początku czternastego wieku przez Krzyżaków. No i kilkaset lat później mamy sytuację, kiedy w wyniku potopu Fryderyk Wilhelm Hohenzollern, tak zwany Wielki Elektor, elektor brandenburski i książę pruski, zrzucił zależność lenną od Rzeczypospolitej w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku, tak zwane traktaty welawsko-bydgoskie. To tak naprawdę to on był zwycięzcą potopu, bo Polska i Szwecja właściwie zachowały status quo terytorialne, poza tym, że król polski zrzekł się tytu-, tytulatury króla Szwecji, ale status quo zostało zachowane. Natomiast zmiana realna polegała właśnie na zrzuceniu zależności lennej przez księstwo pruskie rządzone przez elektora brandenburskiego. I co się dzieje w kolejnych latach? W kolejnych latach niemieccy mieszkańcy księstwa pruskiego, szlachta pruska, chociażby Kalksteinowie i inni, ale też mieszczaństwo królewca na czele z burmistrzem Hieronimem Rothem, szukają wsparcia korony polskiej. Oni ciągle tęsknią do czasów zależności lennej księstwa pruskiego od Rzeczypospolitej, ponieważ traktowali Polskę jako ten ustrój, w którym jest połączenie prawo, prawa i wolności. Natomiast przychodzi twardy absolutyzm brandenburski, który niszczy wszystkie wolności, przede wszystkim te wolności stanowe, a pod rządami polskimi, pod zwierzchnością lenną korony polskiej była wolność i było prawo. Tak mówią Niemieccy mieszkańcy Księstwa Pruskiego, którzy, jak twierdzą urzędnicy brandenburscy, aż do początku osiemnastego wieku tęsknili za Polską. Więc zwróćmy uwagę, że to jest kilkaset lat, kiedy Królestwo Polskie, kiedy Rzeczpospolita jest przez Niemców właśnie na tym obszarze traktowana jako wzór, jako, można powiedzieć, oaza porządku, który też gwarantuje wolność, czego nie gwarantowali pobratymcy w sensie etnicznym z Brandenburgii. A więc to pokazuje, że nie zawsze było tak, że byliśmy na kursie konfrontacyjnym z Niemcami.
Ale to co się stało, że te stosunki jednak później się zepsuły?
No to potem mamy całą epopeję tak zwanego zaokrąglania terytorium pruskiego przez Hohenzollernów. Temu towarzyszy rozwijająca się ideologia kulturträgerstwa, więc przekonanie, że na wschodzie, czytaj w Polsce, to jest pustynia kulturowa, którą trzeba zagospodarować. Traktowanie ciągle Polaków jako dzieci niesfornych, których trzeba przystosować. I nic bardziej tak nie degraduje relacji i międzyludzkich, i między narodami, jak takie, takie mentorskie podejście z poczuciem wyższości. Że wy jesteście dzieci, my was uczyć kaza, my, my was nauczymy, już was tak nauczymy, że rodzona matka was nie pozna. To są takie symptomatyczne słowa, ja często je cytuję, Immanuela Kanta z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku, który w tym samym czasie, kiedy pisał traktat o wieczystym pokoju w Europie, na wieść o trzecim rozbiorze Polski zareagował entuzjastycznie, bo stwierdził, że właśnie dzięki, i teraz cytat, dzięki pruskiemu państwu wychowawcy, Preußische Erziehungsstaat, Polacy oduczą się swojej barbarzyńskiej wolności. Koniec cytatu. I to pisze Immanuel Kant, nie jakiś zatwardziały nacjonalista, jakiś człowiek o ograniczonej umysłowości, ale ten wzorzec myślenia potem powielają jego uczniowie, od chociażby Georg Wilhelm Hegel, ale też takie osoby jak Wilhelm von Humboldt, Johann Wolfgang Goethe i inni, no, luminarze niemieckiej kultury, którzy też przecież oddziałują na kulturę europejską. I to jest właśnie przyczyna tego starcia polsko-niemieckiego.
Ale z drugiej strony mniej więcej w tym, w tym, w tym samym czasie po powstaniu listopadowym powstają tak zwane Polenlieder, jakby na cześć e, polskich powstańców, którzy właśnie walczyli o tą barbarzyńską wolność i e, powstańcy często uciekali do Niemiec, gdzie byli przejmowani przez, powiedzmy, zwykłych niemieckich obywateli. Czy to była jakaś różnica w postrzeganiu między elitami a społeczeństwem niemieckim?
No, ja nie wiem, czy akurat społeczeństwo niemieckie in gremio ich tak życzliwie przyjmowało. Być może były takie przypadki. Natomiast ten, te tak zwane Polenbegeisterung, zachwyt nad Polską, trwa w, Niem- w krajach niemieckich mniej więcej osiemnaście lat. Kończy się, można powiedzieć, w wielkim stylu w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, Wiosna Ludów. Parlament frankfurcki, który obraduje, zdominowany przez liberałów i demokratów, a więc te same środowiska, które witały tych powstańców listopadowych tak otwartymi ramionami, debatują nad tym, czy należy oddać ukradzione. No bo debatowano, czy ziemię zaboru pruskiego, głównie Wielkopolska, ma wejść w skład planowanej Rzeszy Niemieckiej. I po wielku, wielkich debatach stwierdzono w większości liberalno-demokratycznej, że nie należy oddawać ukradzionego. Przy czym argumentacja była taka, że ta ziemia, głównie Wielkopolska, już tak nasiąkła tą wyższą kulturą niemiecką, że to już jest ziemia niemiecka. To po pierwsze, a po drugie nastał czas, cytat, zdrowego egoizmu narodowego. To wygłosił te słowa Wilhelm Jordan, jeden z przywódców wtedy liberałów niemieckich, notabene uczeń Georga Wilhelma Hegla, który z kolei wzorował się na Kancie, który z kolei wiedział, że pruskie państwo wychowawcze już tak przemieli Pola- tą polską wolność, że oni, oni już wreszcie poznają i z miłością, można, można powiedzieć, spojrzą w twarz swojego wielkiego pruskiego wychowawcy.
To były po powstaniu listopadowym, po tysiąc osiemset trzydziestym roku były jeszcze jakieś w takim razie momenty polsko-niemieckiej współpracy, czy jakby szło to coraz mocniej, coraz gorzej w stronę trzeciej Rzeszy, o której też już rozmawialiśmy?
Oczywiście w czasie pierwszej wojny światowej były te momenty współpracy, to znaczy Niemcy chcieli wciągnąć Polaków do swoich planów, nie wiem, uzupełniania strat w armii niemieckiej w wyniku krwawych bitew materiałowych na froncie zachodnim. Stąd zrodził się pomysł aktu piątego listopada szesnastego roku, a więc powołania Królestwa Polskiego o niesprecyzowanych granicach, ale trwale podporządkowanego Niemcom. Niemcy wtedy zezwalają na otwarcie Polskiego Uniwersytetu w Warszawie, Polskiej Politechniki, zgadzają się na polonizację urzędów i to Polacy robili, brali i nie kwitowali. W tym sensie wykorzystywali szansę, ale do Polnische Wehrmacht, Polskiej Siły Zbrojnej, tworzonej przez Niemców po piątego listopada szesnastego roku, zgromadziła się, zgłosiła się garstka ludzi w porównaniu z tym, co Niemcy oczekiwali, że to co najmniej będzie trzysta tysięcy. Nic takiego nie było. To też pokazywało pewien rozsądek polskiego społeczeństwa, że Polacy, nie tylko elity polityczne polskie, ale generalnie właśnie tak zwani zwyczajni Polacy doskonale wiedzieli, że ta przyjaźń niemiecka jest w tym przypadku przyjaźnią bardzo wyrach- wyrachowaną.
A na koniec, jak się kształtuje współpraca polsko-niemiecka dziś?
Współpraca polsko-niemiecka dzisiaj jest, można powiedzieć, prowadzona, czy kształtuje się jako konsekwencja wielkich niemieckich ambicji kształtowania Europy według własnego modelu. Zauważmy, każdy, każda partia polityczna w Niemczech mówi, że używa takiej, takiej frazy: Niemcy muszą wziąć większą odpowiedzialność za Europę, większa odpowiedzialność za Europę. Mówią to wszyscy, socjaldemokraci, chadecy, zieloni, liberałowie, wszyscy. Tylko pod tym szyldem większa odpowiedzialność Niemiec za Europę kryje się ambicja jeszcze większej dominacji Niemiec w Europie, zwłaszcza w Europie Środkowej. Także dominacji kulturowej, bo Niemcy ciągle wykorzystują ten mechanizm, który już stworzyli zaraz po zjednoczeniu, na przykład sieć fundacji afiliowanych przy najważniejszych partiach politycznych, programy stypendialne. Dzisiaj, jak ktoś powiedział, Niemcy nie mordują polskich elit, oni, oni je wychowują sobie. Zwróćmy uwagę, od zjednoczenia Niemiec minęło ponad trzydzieści lat, to jest okres jednego pokolenia. Dlatego potem nie dziwmy się, że część elit polskich jest zawstydzona tym, że słyszy, że Niemcy mają interesy, że Niemcy mają jakieś własne interesy w Europie Środkowej, że Niemcy mają własne interesy w Polsce. No jak przecież to jest mocarstwo humanitarne, mocarstwo moralne. Oni już mają za sobą Vergangenheitsbewältigung, czyli tak zwane przezwyciężanie przeszłości. Zwróćmy uwagę, ta cała polityka niemiecka jest obudowana misterną konstrukcją polityki wizerunkowej. Pod tym względem Niemcy są mistrzami. Te mity, które oni stworzyli, przezwyciężania przeszłości, mocarstwo humanitarne. Proszę Państwa, mocarstwo humanitarne, które w rankingach państw czerpiących dochód ze sprzedaży, eksportu broni jest bardzo wysoko. Tuż za Rosją, Chinami i Stanami Zjednoczonymi są Niemcy. Mocarstwo humanitarne, które dla humanitaryzmu, dla moralnych podbojów wysyła broń także do wielu watażków, dyktatorów gdzieś tam w Afryce. Więc właśnie w takich warunkach kształtuje się ta Polska, ta, te, te, te relacje polsko-niemieckie. I teraz wyzwanie przed nami, zwłaszcza przed polskimi elitami, jest to, żeby zacząć myśleć samodzielnie, zacząć myśleć yy, przez pryzmat polskich obowiązków.